Witam bardzo serdecznie w moim kuchennym laboratorium. Ja mam na imię Danuta i bardzo serdecznie zapraszam dzisiaj do zrobienia sobie takiego prostego smoothie z kwiatkami forsycji. One to dzisiaj są naszym głównym bohaterem tego filmu. Moi drodzy, dlaczego forsycja? W tej chwili jest właśnie kwitnie, wszędzie kwitnie forsycja i można sobie naprawdę, warto sobie ją zebrać z kwiatuszki, posuszyć oraz wykorzystać na surowo. Słuchajcie, te kwiatki są całkowicie jadalne, więc możemy sobie nawet je dodawać do sałatek, na kanapki, przyozdobić sobie różne fajne deserki, ale też wystarczy sobie zrobić taką zwykłą, zaparzyć herbatkę, zalać sobie garść tych kwiatków, zalać sobie w kubeczku, zalać dwiema szklankami wrzącej wody, zostawić na około pół godziny i później sobie przecedzić i popijać sobie w ciągu całego dnia. Oczywiście nie pijemy tego od razu, tylko sobie popijamy. A co takiego zawierają te właśnie kwiatki forsycji? Dlaczego sobie dzisiaj postanowiłam użyć je do tego przepisu i powiedzieć parę słów o nich? Mianowicie kwiaty forsycji zawierają bardzo dużo witaminy C oraz rutyny. Tej rutyny zawierają około 1% w swoich kwiatkach. To jest naprawdę bardzo dużo. Rzadko która roślinka ma tyle rutyny w swoich kwiatkach. No i z tego względu, skoro zawiera dużo witaminy C i rutyny, to wspaniale odporność naszego organizmu podniesie, uszczelni i uelastyczni nasze naczynia krwionośne. No i wykazuje właściwości takie jak antyoksydacyjne, rozkurczowe, uspokajające, przeciwalergiczne. Poza tym, co warto też wspomnieć, kwiaty właśnie forsycji obniżają poziom glukozy we krwi i wspomagają diurezę. Poza tym naprawdę zawierają jeszcze inny szereg takich cennych składników, które tylko szybciutko wymienię. Między innymi będzie to kwercetyna, antycyjany, saponiny, trójpermenteny, fenolokwasy, lignany i alkohole fenolowe. No a jak to działa na nasz organizm, to już wspomniałam, że obniżają poziom glukozy we krwi, działają uspokajająco, moczopędnie, rozkurczowo, przeciwbólowo, przeciwzapalnie i przeciwalergicznie. Cudowna roślinka, zwłaszcza polecana jest również dla pań.
W takim wieku około menopauzalnym też działa wspaniale na układ hormonalny. Ja bardzo lubię sobie taką herbatkę robić, troszkę sobie właśnie po osuszonych, bo ja sobie przeważnie suszę zawsze te kwiatuszki, no bo później już ich nie ma. One tylko na wiosnę kwitną, więc z takich suszonych kwiatków sobie zawsze wkładam łyżeczkę na kubeczek, z 3-4 kwiatuszki koniczyny czerwonej, troszeczkę dzikiej róży na przykład, parę rodzynek i taką herbatkę sobie lubię. Albo jak jeszcze mam jakieś inne owoce suszone, na przykład jarzębinę, owoc czarnego bzu, czy tam porzeczka, jagoda, coś w tym stylu jeszcze sobie wrzucam do taką herbatkę i to jest wspaniała herbatka właśnie dla pań. No i moi drodzy, dzisiaj sobie po prostu zrobimy szybciutko takiego smoothie żółtego w kolorze żółtym. A użyjemy do tego właśnie kwiaty forsycji, banana, pomarańcza i kiwi. I myślę, że może jeszcze kawałeczek awokado. Oczywiście owoce można dowolnie sobie zmieniać, można sobie dodać melona, można sobie dodać mango, ananasa, no wymienić dowolnie, gruszka, jabłko, co kto sobie lubi i co po prostu ma w danej chwili. Także robimy smoothie. I banana również wrzucam do miksera. Może tak, o. Dodamy jeszcze sobie odrobinę wody i miksujemy. Proszę bardzo. I voilà, gotowe. Chcemy sobie przyozdobić kwiatuszkiem. Czemuż by nie? I taka porcja witaminek cudownych, słuchajcie, można sobie naprawdę wspomóc naszą odporność, popijając sobie taki właśnie zdrowy koktajlik, czyli inaczej mówiąc smoothie. Moi drodzy, zapraszam, korzystajmy z uroków i z tego, że w tej chwili nasze forsycje kwitną i zbierajmy sobie je, posuszmy troszeczkę, co zawsze samemu się zbierze z wiadomego źródełka.
To zawsze lepiej smakuje. W tym przepisiku to już wszystko. Zapraszam serdecznie do oglądania kolejnych filmików. Jeżeli się przepis podobał, to bardzo proszę o pozostawienie łapki w górę albo komentarza pod filmikiem, ewentualnie zasubskrybowanie kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi filmikami. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!